Także tak jednak postanowiłam zrobić drugą część. Ja głównie będę zrobiła na części, tak się postaram, myślę. No. Napisałam, że, że mój YouTube, ale nie wiem, to dam wszystko. O co jej chodzi? Nie wiem, dobra, wyjdźmy stąd. Ale mi się ten bardzo look. Wiecie co, sobie zapiszę ten look. W ogóle stawiłam dwa odcinki. Chciałam... No i nie, nie mogę. Trudno, napiszę sobie ten. Y, sobie zapiszę tego looka. Ciekawe, czy to jest dla V I P ów. Aha. O, wiecie. Diamenta jednego. Dobrze. E, wiecie, co jeszcze możemy... Znaczy, może sobie kupię jakąś animkę za dwa diamenty. No, bo mam dużo pieniędzy. Stary koniec raczej. My zawsze, nie wiem czemu, ale okej, zapiszemy, zapiszemy sobie tego looka. Um, okej. Okay. Zapiszemy sobie. Bo jakby inaczej mi się mega podoba, naprawdę jest ładny. Dobra. Może w sumie tu chyba kolorów nie można dawać. W sumie szkoda. No okej. I tak w sumie w lato jeszcze pewnie będą jakieś odcinki. A jak już wiecie, rok się, czy już się zacznie rok szkolny, to nie wiem, czy będę nagrywała, ponieważ już właśnie kończę szóstą klasę, no i tak. Kończę, więc wiecie, w tym roku jak pójdę do gimnazjum, to że będzie ciężko, ale trudno, myślę, że będzie fajnie. Chociaż nie wiem, czy w gimnazjum jest tak fajnie. E, no, zrobiłem teraz coś. <laughs> Nie no. Co chcę zrobić? Aha, kupiłem sobie jakąś animkę. Bo ja zapominam ciągle. Myślę, że animację będzie jakieś widać, ale a jak nie, to trudno. No nie widzę żadnych animacji. Mam why? O, teraz widać.
No jest taka fajna nawet. No, ja nie mogę, czemu to się co chwilę coś wali? To jest w sumie taka śmieszna, nie wiem, czy będę kupować cztery diamenty, tak dosyć dużo myślę. Ja ogólnie mi się przypomniało, że wczoraj oglądałam, znaczy wczoraj, tak można powiedzieć, że od oglądałam taki fajny film, ja to wam mogę w sobie powiedzieć, że tak wiecie. Jak nauczyć psa, jak wyjdziecie rowerem, żeby koło was pies szedł, no. Tak w sumie cię chciałam nauczyć, nie wiem czy nauczę, może zobaczę. Kupiłam sobie tankę. Jest mega ładna. Fajna. A ze sportu nic nie mam. I z walki też, no ale z walki co takie mi się przyda. Nie wiem w sumie. Pewnie zrobisz szpagat. Może. To jest fajne, <clears throat> że wiem co kupię jeszcze. A druga to będzie, wiecie, ta część głównie o animkach, bo jeszcze nic nie kupowałam na odcinku. W sumie bym chciała umieć szpagat. O, co jest fajne. Ja się, tak się, nie wiem, czy kupić, czy nie, ale chyba kupię. Fajne. Ale w sumie czasami do filmu się przyda, czy cokolwiek. Co na sobie dam. Okej. Może być. Dla mnie fajne i coś jeszcze możemy. Zobaczymy tu na przykład, nie wiem, albo w top. W top zawsze są fajne, więc jak... Boże, co się stało? Nieważne, jak właśnie szukacie jakichś fajnych animek, to wam polecam to, bo tam głównie połowę moich animek kupiłam w top, bo naprawdę bardzo wam polecam. No i znowu to się ciągle, cie, ciągle dzieje trudno. Zobaczę, jakąś kupiłem pewną. W top. Bo ciągle chcę, żeby zostało dwa, dwa tysiące starkońców, a mi zostaje więcej, więc nie wiem czemu. Na przykład teraz to jest animka. W sumie fajna.
Ale nawet nie wiem, co mi na trzy części tego nie, nie zrobiła, na pewno nie. W sumie to jest fajna. Tylko jakby tutaj dziwnie ręki nie trzyma, to może bym ją kupiła. No to wiadomo, tylko plan. Chyba to jest taki ten mm, pies. Tak. To jest w sumie śmieszne. Okej, kupię dwie, nim kupię sobie tą. Myślę, że no. Kupię jeszcze chyba sobie tą. <clears throat> Ale nie wiem, czy tam kupić, czy nie. Coś sobie zobaczę. Widzicie, mam pełno zakupione właśnie ten top. To są na pewno jakaś. A co jakaś? To jest na pierwszym miejscu, więc może kupię. A co ona robi takiego fajnego? Nie wiem w sumie. O, to też jest fajne. Jeszcze to kupię i to. No i znowu to. Kupię to. No i to chyba tyle. Czy nie wiem, czy to kupię, ale na tyle, więc jeśli mój odcinek się spodobał, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, także to wszystko, także trzymajcie się i cześć!